Zatrzymaliśmy się po nasze kamperki, zaraz lecimy dalej. No jak tam, powiesz coś do mikrofonu? Tak, tak, kurde. Dobra, to ty zjeżdżaj, ja zawrócę. To co mówicie, że tutaj? Zobaczcie, od razu wszystkie ekipy tutaj stoją. No i wszystko rozstawione, więc tak, pasy zamocowałem. Dajesz radę? Przestawiamy się trzeci raz. Sławek, co to za grill? Kadak. Ciekawe, czy to będzie właśnie tak jak mówiłem wcześniej oddychało.
Zosia, Kasia, Ania.
Brawo! Ekipa, jak wrażenia? Podoba się wam? Jak się pan czuje w tych okularach?
Tylko z tobą do klubu pójść.
Witajcie kochani na kanale Camper Go.
Cześć, rozpoczynamy tego vloga, bo my właśnie wyjeżdżamy na zlot.
Piąty zlot.
Piąty zlot grupy na Facebooku na Hak To. Jedziemy jeszcze z jedną ekipą, właśnie obok tutaj zaparkowali. Zaraz wyjdziemy, pokażemy wam nasze kampery. Także rozpoczynamy, tak jak mówię, jedzie z nami pies, jedzie z nami Kaja. No i widzimy się za chwilę.
Do zobaczenia!
Jak ekipa? Jak się jedzie?
Żyjemy, żyjemy na bieżąco.
Pieski są. Hej! Cały ci się siku? No, także zatrzymaliśmy się po nasze kamperki. Zaraz lecimy dalej. Więc tak, wstaliśmy o 5 rano, musieliśmy jeszcze zatankować kampera. Umówiliśmy się ze znajomymi o godzinie 6:30 w Bristolu. No i jedziemy. Jesteśmy już prawie na M25. Myślimy tak, że będziemy 10 po 10 na tym kempingu. Zlot jest na kempingu Barleylands. Jest to kemping no, trochę za Londynem, tak na północ od M25. Od nas, gdzie mieszkamy, to jest około 4 godziny jazdy. Także mieliśmy teraz mały postój, no i jedziemy dalej. Lecimy, lecimy. Za nami ekipa. Mamy walkie-talkie. Skontaktujemy się. No jak tam, powiesz coś do mikrofonu?
Ogólnie to ja się nie mogę doczekać, żeby wyjąć grilla, zrobić barbecue i kiełbaskę, bo jestem mega, mega głodny.
No, zajedziemy, rozłożymy się, będziemy biwakować.
Kaszaneczka, burgerki, kiełbaski.
Dokładnie. A wieczorem ognisko.
Tam, gdzie te auta stoją, to chyba przed tymi autami w lewo będzie wjazd.
Z tego co pamiętam, to my właśnie inaczej jakoś wjeżdżaliśmy. Od innej strony, to rok, znaczy 2 lata temu, ale nie wiem.
To nie to? Tu?
Tak, kurde. Dobra, to ty zjeżdżaj, ja zawrócę. No to przyjechaliśmy, jesteśmy na miejscu. Właśnie tędy chyba się wjeżdża, tak?
Tak.
Camping this way. Zobaczymy, gdzie my będziemy stali. My nie braliśmy stanowiska z prądem. Większość stanowisk jest tutaj z prądem. My ze względu na to, że mamy solar, to po prostu zamówiliśmy gdzieś po prostu tak. Gdziekolwiek tak naprawdę. I szukamy,
Pamiętam!
Idziemy na 26.
szukamy. Dobra, gdzie tu są nasze polskie ekipy? 26, gdzie jest 26? No tu staliśmy gdzieś.
My tam staliśmy.
A my chyba jedziemy tam.
O, tam są flagi.
Gdzie są miejsca bezprądowe? Nie wiem, gdzie ja mam jechać.
Tam chyba.
A to oni już nam machają.
O, ja tutaj pamiętam.
Ale wy ten zrobili?
My tutaj mieliśmy. Prawda?
No. O, jest Halinka.
Zobaczcie, od razu wszystkie ekipy tutaj stoją.
Dobra.
Gdzie staniemy?
Gorąco.
Gdzieś tam musimy się wcisnąć. No to tam na końcu staniemy, tam jest miejsce.
Koleżanka tutaj jest.
To co mówicie, że tutaj?
No tutaj. Jak chcesz, daj mu plecy, a na tą stronę daj markizę. Wystarczy ci?
No wystarczy. Tam jest jeszcze miejsce? Dobra, to jadę zobaczyć tam dalej. No.
A, tutaj trochę mniej miejsca.
Dobra, udało się tutaj zaparkować. Także mówię, my nie mamy prądu, więc będziemy sobie tu stali. Mogliśmy stanąć tutaj, wzdłuż tego płotu, albo gdzieś tu, ale tutaj wszędzie są konie, więc po prostu nie będzie z naszym psem tutaj nie będzie spokoju, bo po prostu nie da, będzie chciał wszędzie biegać. A cóż, tutaj zawsze są ogniska na środku, a tu wzdłuż stoi cała polska ekipa. Także my rozkładamy markizę, ja rozkładam markizę i się pomału ustawiamy. No i wszystko rozstawione, więc tak, pasy zamocowałem, chociaż pogoda się nie zanosi, żeby było wietrznie, ale to nigdy nie wiadomo. Przyjdzie deszcz, później nie chcę tego jeszcze raz rozstawiać. Co stolik, flaga wisi. Jest, flaga musi być. No i tyle, to mi jest przywiązany tutaj do haka, hak wkręciłem w ziemię.
Trzeba rozpalać grilla, rozpalać <laughs> gazowy, więc to będzie szybko. Tutaj mamy od sąsiadów troszkę miejsca. Także można powiedzieć, że jesteśmy rozstawieni. A przy okazji tak wygląda nasz nowy stół. To bardzo leciutki. Super, możemy polecić. Szybko się go składa. Jest to marka Brunner. Nawet posiada taki leveler, poziomicę taką. Jeszcze jedna rzecz, którą możemy Wam polecić, taki śmietnik. Składa się go, po złożeniu zostaje tak jakby tak praktycznie tylko taka pokrywka, cieniutkie. No do tego co? Nóżki, wrzuca się worek i fajnie właśnie można sobie zagospodarować. Śmieci się nie walają po całym tutaj, po całej miejscówce. No na śniadanie zrobimy grilla. Odpaliliśmy, rozłożyliśmy. Kiełbaski się usmaży, będzie po prostu najszybciej. Ale co najfajniejsze, pogoda piękna. Jak Ci się podoba?
Dobrze.
Fajnie, nie?
No.
No, dobra, robimy jedzonko. A Ty jak tam?
Super, pogoda nam dopisuje na razie.
Mogę te?
No, pogoda jest fajna.
Ja mówię, że ja jem tą,
Którą?
tą, tą i tą.
I can't let you go, baby. I just want to tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I got to tell you that I won't. I've been looking for love so true. When I was down and out, along came you. Though you might be a liar and a cheat too, I just can't quit you now, 'cause I love you. Yes, I do. I can't let you go, baby. I can't let you go, baby. Yeah. 'Cause I love you, I love you, I love you. No, no,
No dobra, sprawa jest tego typu, że musimy się chyba przestawić, bo tam na końcu przyjechali właśnie teraz ludzie, którzy tam zaparkowali przyczepę, no i potrzebują wjechać samochodem tam pod hak tej przyczepy, żeby sobie podłączyć prąd, bo mają słaby akumulator w przyczepie. A my chyba przestawimy się po prostu tutaj. O, tutaj się przestawimy pod ten płotek, tylko tam są konie, ale to ustawimy kampera po prostu tak tyłem do koni, może będzie dobrze. No jak tam?
Dobrze.
Wszystko już wzięłyście?
Nie, jeszcze został stolik razem z tym grillem.
Z grillem? No niestety musieliśmy się przestawić. Także nic nie poradzimy, ale nic straconego. O, rower się przydał.
Ekspres.
Nic straconego, bo sobie stanęliśmy tu. Jesteśmy sami. No długo się nie cieszyliśmy. Przyszła pani i mówiła, że tutaj nie możemy stanąć, bo przy tym płocie od koni stać nie można. Także przeprowadzka trzeci raz. Dajesz radę? Przestawiamy się trzeci raz. Niestety jest teraz długi weekend, dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela, w poniedziałek jest bank holiday w Anglii, no i nikt nie odbiera w biurze, żeby się dowiedzieć, gdzie mamy zaparkować. Więc po prostu stajemy tu, na środku i tyle. Co poradzić. Dawaj, Kaja przyprowadza 3 krzesła naraz, rower i matę. Dajesz radę? <laughs> Dawaj! No i co? Trzeci raz przestawiamy się. Stoimy tak na środku. Tam siedzi kierowniczka całego zdarzenia. Może pani pomachać? My pozdrawiamy tylko organizatorów. No, w końcu można chwilę usiąść, posiedzieć. Kaja, co robisz?
Gram gitarę.
Na gitarze grasz? To zagraj coś. Wszystko?
A też to tak sobie pograłam.
Dobra, jesteśmy u sąsiada Sławka i będziemy rozpalali grilla. A grill jest taki. Sławek, co to za grill? Kadak. I co, podłączyłeś pod gaz zwykłą butlę. Co? Koko? Koko?
Kamping składa się z kilku części, my stoimy tam zaraz za tym rogiem, na tym dużym polu, ale tak samo tutaj jest jeszcze alejka, stoją kampery. No jesteśmy teraz u znajomych, u Sławka. Tutaj są toalety, później pójdziemy się przejść albo jutro, no i jeszcze po drugiej stronie. Tak samo na kempingu też na tej chwili są po prostu ludzie, zwykli goście. Także nie jest tylko i wyłącznie dla Polaków, ale wszyscy tutaj dzisiaj się znajdują. A co dzisiaj szef kuchni serwuje?
Dzisiaj będzie kaszaneczka, kaszaneczka.
Kaszanka. O, pycha, pycha. I kurczak.
I kurczak.
Kiełbaska. Ale nie no, kiełbaska.
I kiełbasa.
A kiełbaska to na ognisku wieczorem, nie?
Oczywiście, że.
A zobaczcie jeszcze, co Sławek kupił na kampera. Podoba wam się takie coś? Jest to taka tekstura dosyć miękka. No i chroni mi maskę przed kamieniami. Sławek, ile kosztowała ta osłona na maskę?
A 79,99.
Czyli 80 funtów w przybliżeniu. I to jest mocowane jak od spodu?
Na haczyki. Dookoła są haczyki wszędzie.
Aha, czyli dookoła są wszędzie haczyki. Ciekawe, czy to będzie właśnie tak jak mówiłem wcześniej oddychało i czy nie będzie się tam zrobiło, wiesz, wilgoć i albo jakaś taka pleść czy coś, no nie? Zobaczysz. Posiedziane, zjedzone, idziemy teraz na kalambury. Ale słońce wyszło, fajna pogoda się zrobiła. Kupujemy dla Tomiego kolegę, siostrę.
Tak. Siostrę.
Na kemping wjeżdżamy tędy. Tutaj jest taki wielki parking i zaraz za tym parkingiem jest taka farma, w której można po prostu sobie tam pochodzić. Tam są też zwierzęta, różne sklepy. Tutaj jest taki fajny golf. Można pograć w golfa z takimi różnymi fajnymi atrakcjami. Zobaczcie, są zwierzęta. I tam dalej, za tym golfem jest takie jeziorko. Tylko nie wiem za bardzo, jak tutaj dojść. Być może tędy się wejdzie. Zaraz zobaczymy. A jak nie, to może to jest po prostu teraz już zamknięte. Pamiętam, jak zlot był tutaj 2 lata temu, to po prostu tutaj można było spokojnie wejść i tam był dostęp do tego jeziora. Tam też jest fajnie, bo można dookoła sobie przejść. Tak jak widzieliście z widoku z drona, no fajnie. A teraz nam się pogoda zrobiła, bardzo ciepło się zrobiło. Także idziemy się taki mały spacerek i zaraz idziemy na kalambury.
Na wprost tam stoją nasze przyczepy kempingowe i kampery, a dookoła wszędzie są takie pola, porobione ogrodzenia, gdzie po prostu trzymane są konie. Tutaj jest też stadnina, gdzie te wszystkie konie są trzymane. A pamiętam, że 2 lata temu, jak byliśmy tutaj na zlocie, to tych tutaj ogrodzeń nigdzie nie było. To było jedno takie wielkie pole, gdzie nasze przyczepy stoją. A tutaj były ogniska prawie przy tym drzewie, także dosyć daleko były odsunięte od wszystkich kamperów. No teraz to pomniejszyli, cała ta użytkowa część tego pola jest tutaj na środku. No idziemy tędy dookoła się przejść. I zaraz <laughs> idziemy na te kalambury, które nie możemy dojść. Ekipa, jak wrażenia? Podoba się wam? To dobrze. Pogoda dopisuje, no teraz zobaczymy, jak jutro będzie jeszcze. Tu stoimy, a tu się cała impreza rozpoczyna. Czyli już koniec imprezy?
Nie, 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 zbieramy tylko te dziecięce rzeczy i za chwilę będziemy ten.
Aha. No to fajnie.
Zosia, Kasia, Ania.
Brawo! <laughs> Co pan wygrał?
Zestaw.
O! <laughs> Także kalambury zakończyły się, przyszliśmy do kampera. No i co? Posiedzimy chwilę. Zaraz wpada Sławek. Chcą zobaczyć naszego kampera. Także później to już zostaje dzisiaj ognisko tylko na wieczór. Zobaczcie, kochani, ognisko się już tutaj rozpoczyna. Wszyscy się schodzą pomału, każdy przynosi swoje krzesełko. No i co? Kiełbaski, kijki na kiełbaski. I idziemy. Kalambury się zakończyły. Dzieci dostały jakieś upominki, słodycze od organizatorów. Także na pierwszy dzień było super. Zmierzch już zapadł. Wszyscy są tam na ognisku, idziemy. Tutaj jeszcze są dzieciaki, wszyscy bawią się. Tomi został w samochodzie. Zamknęliśmy go w kamperze w środku. Niech trochę odpocznie, bo on strasznie się ekscytuje tymi wszystkimi dziećmi, które tutaj biegają. I po prostu jest, no, nie da się posiedzieć, bo bardzo tak wyrywa się.
Jak ty się dobrze czujesz,
Hello! Hi! Hello, nice to meet you.
Jak się pan czuje w tych okularach?
Tylko z tobą do klubu pójść, jam session do rana.
O. No i co? Mieliście grać, koncert miał być.
No, a gdzie twoja gitara jest?
Nie ma. Gdzieś w kamperze. To koniec pierwszej części naszej relacji ze zlotu. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie jakiegoś lajka, komentarz lub subskrypcję, a my zapraszamy Was na drugą część już za tydzień. Cześć!